Nawet w szybach.
Tak?
No, ty zawsze myjesz, jak jest ciągnik. Z kabiną.
Tylko w ciągnikach myję szyby?
Nie no, w domu, jak, jak ci się nie chce, to powybijam i przyjadą fachowcy nowe wsadzą w domu.
O, zobacz, jakie masz nowoczesne spodnie. A ja jak mam takie, to ty się...
To jeszcze nie są moderne, to musi być taka dziura i tu zwisać.
Słuchaj, a jak ja mam takie spodnie ubrane, to mówisz do mnie, że mnie psy wyżarły.
No. Że schodzisz na ziobry. Co, co ty tam szukasz? To...
Ciastków. O, takie tu. <laughs>
Eee.
Będziesz miał nowocześniejsze. Zobacz, większe.
Szedł facet kulawy, a drugi o kulach, nie?
Teraz co te boczne?
Jo.
A masz je tutaj, nie?
O, ale ładny kolor, Bodzio.
Jo.
No, to jak z fabryki będzie.
Zostałem w błąd wprowadzony, musiałem sam dorobić. Bo był pomarańczowo, nie wiadomo jaki.
Tenże nie pytajcie o kolor, <laughs> bo to jest mieszanka wybuchowa Bodzia.
No. Miał być meksykańska, a był nie wiadomo jaki pomarańczowy, nie? I musiałem dorobić ten. Teraz co? Tamte, nie?
Czy ja mówiłam hello? Jak nie mówiłam, to hello.
Jo. Hello, hello.
I co, gospodarzu, w szoku jesteś?
Hmm.
Powoli.
Kolory będą pasować do siebie, nie? Będą się zgrywać.
Ta.
Kontrast będzie.
Bo piszą w komentarzach ludzie, żeby lepiej taki ten siwy, ten stalowy, co mamy w tych tamtych, ale to jest ciężka tutaj, ciężka, no jak to się mówi, seria, nie?
Ja.
To musi być w czarnym.
Jo, jo.
A musi być czarne, bo tysiąc czternaście, no tysiąc czternaście.
Czarny mat.
Bodzio to jakoś jeszcze inaczej nazwał, że to jest. Bo to jest niby mat, a troszeczkę jednak połysk.
Taki półmat.
No, to, ale nie. Bodzio, jak ty na to mówiłeś?
Satynowy!
Satynowy.
O, satynowy, czarny.
No, czarny satynowy. Wiecie, to jest. Tak więc, że to nie jest taki czarny.
No.
Bodzio to wam powie. I co, zakładacie buty? Ale jeno, coś tu już jest, kable ma.
Jo. Aha, wczoraj tata zakładał.
Kable ma. Ten Bodzio to leci teraz.
Jo, nie?
Tam już widzę ten, ten kabelek wyszedł tutaj. Bodzio, kiedy żeś ty to zrobił? Super.
Co?
No ja jestem w szoku, ja dopiero te kable zobaczyłam, bo ja ten kolor podziwiałam.
Wczoraj kable. Bym był dalej, ale byłem u lekarza przecież.
No, zobaczcie, kabelki już są.
No nie?
Powoli są tutaj, o, tu też są kabelki.
A to ta tutaj? Tutaj trochę lepiej to pasuje.
Śrubek, nakrętek nakupywali, teraz
O kurde.
Nie?
skręcają.
A chcesz mieć tam ten, czy nie?
Muszę dłuższy śrub. Nie, śrubokręt muszę sobie okrągły poszukać, bo...
Tylko bodź...
A nie wciągniemy tego? Weź zobacz tam.
O, ciągacie, tylko ciągacie. Michał jednak to ma siłę.
Spróbuj, czy załapiesz. Jak ten, to bezsprężynowy. Bo to idą takie śruby, były inne.
Grzybki takie idą.
Trzymasz mocno?
Jo, idą nierdzewkie.
No to super.
Nie ocynk, tylko nie te.
Nie po to, żeś tyle robił i, i czasu, żeby teraz wiesz.
Nie, ale są akurat otwory, może to były oryginalnie, bo tamten to już był malowany, nie wiem, ale... Załapiesz tam coś?
Zobacz. Z drugiej strony wam zaraz pokażę.
Nie załapiesz sprężynowej.
Z drugiej strony już są.
Tam masz już do końca?
Tak.
Ja bym chciał ze sprężynową, bo już mam tu.
Nie no, bez daj.
O, zobaczcie. Takie tu są, widzicie?
Nie idzie? Co? Nie załapię, no.
Ale na dworzu to ten kolor też będzie inny.
Co, złapało coś?
Mam ze sprężynową, tylko daj mi jeszcze tamten klucz trochę wciągnę.
Na kamerze też jest inny. Ale Bodzio, to jest takie normalnie oryginalne, jak wyjeżdżali, nie?
Jak miał tutaj ten zlewie.
Ale żeś dał czadu z tym kolorem.
Dobra. Mam go potem.
No.
Żeś taki dorobił super, że naprawdę podoba mi się.
Ale toż to było katastrofa. Michał widział, co to był za kolor, nie. Masakra.
Pomarańczowy.
No ale nie taki normalny pomarańczowy, jakiś tam zgnito pomarańczowy.
No tu zobaczcie, już mają też rzeczy, schodki i inne. I siatki.
Okej.
Jest wszystko pomalowane.
Z tamtymi będzie gorzej.
No.
Tamta dolna ja, ale ta górna.
Śrubokręt co wezmę wbić. Może się da nadciągnąć.
Myślisz?
Nie. Jest teraz ten.
Ale że ty kable. No to fajnie, to lepsze dojście miałeś, nie? Do tych kabli.
Co? Nie no, specjalnie, bo Michał już chciał wczoraj kłaść, ale...
No bo może jeszcze kable chociaż.
No i tu to nie, to jest tylko, bo tam nie ma żadnej instrukcji, to...
No i fajnie.
To tak...
Sam jedziesz.
Nie no, gdzie jaki pasuje, nie?
No. Tak. No to i tak to sam robisz, to i tak musi u ciebie to wszystko grać, a więc że ty tam nie potrzebujesz tam. Ja wiem, ja wiem. O co chodzi.
Czekaj, gdzie mi są teraz?
Zobaczcie. Jesteście teraz w kabinie dziewięćset czternaście Turbo.
Będziesz musiał chyba to wciągnąć, nie wiem czy sięgnie.
Nie no, tym weź teraz rusz i to ci wejdzie, bo on się rusza lewą stroną.
Nie, Michał?
Tu duże już.
O, Bodzio już jest powoli w kabinie, już niedługo coraz bliżej, coraz bliżej kierownicy, której jeszcze tutaj nie ma.
O. Trochę się rzuciły te błotniki. Ten był więcej spamany, a mniej się rzucił jak tamten.
No widzisz?
Dobra.
Dajesz im się porzucać i teraz się rzucają.
No.
No. A to takie niewarte.
Tu było pod siodło zgnite ten, ten profil tam, a ten jest więcej rzucony.
No.
Jest?
Okej, ja.
A to znaczy, że ty dobrze tam pospawałeś.
Nie no, zawsze się rzuci. To nie było skręcone w jarzmach żadnych.
No nie.
Patrz, tu nawet nie wejdzie.
Co?
Sprężynowo. Widzisz? Chyba że tam idzie dopchać jeszcze.
Ja, ja... Nie, u ciebie idzie dopchać.
No nie idzie.
Sprężynowa nie wejdzie?
No, tu na dole nie wejdzie sprężynowo.
Czemu?
No za mało miejsca jeszcze.
Za daleko jest.
Ale tam chyba mniejsze podkładki, czy te duże wyjdą, wejdą.
Musiał schować. No duża weszła.
A, no to załap i skręcimy, potem się sprężynowo da.
No, dalej.
Ale to skręć trochę, bo tamten wcale nie załapie. Dopiernicz i o ile idzie. Tylko nie za mocno, bo wiesz, nierdzewka jest miękka, nie? A ty masz za dużo siły.
A ty ile masz?
Dobra.
Ty nieraz jak żeś przekręcił. No.
Ja to bym musiała dokręcać, to by wtedy było dobrze.
Tu, tu nie, nie złapiesz ze sprężynową też.
Bym nie przekręciła, a wy?
Jo, ale duża to trochę wchodzi.
Duża. Może opiłować, co?
Jo.
Bo nie chcę małej dawać, bo przeciągnie.
No.
Będą...
Jo.
Tam je kombinerki tam.
Tak jak mówisz, Bodzio.
Te czarne. A ja nie mówiłem hello?
No jak nie mówiłeś, to mówisz teraz. Ja nawet nie wiem, bo ja też sama nie pamiętałam, czy ja mówiłam.
Ja jestem tu w szoku teraz.
W szoku jesteś, że takie coś żeś zrobił. No widzisz.
Nie, że to już daleko jest. Myślałem, że, myślałem, że jeszcze cztery zimy, a...
A, że już tak daleko? No widzisz. Ja...
A się zakręciło, jo?
A na jednej się skończyło.
Drugiej nie starczyło.
Tu zobacz.
Dużo ja trzeba zebrać?
Widzicie?
Nie.
Tu jest guma.
Tyle? Mało.
Jo.
Co?
Widzicie, jak to jest tutaj włożone?
Wystarczy.
Ja wam tu pokażę. No.
Co?
Mówię, pokazuję, jak tu jest guma tutaj, o, uszczelka. Mówię, ja wam tu pokażę, bo Bodzio wam tutaj nie pokazał. Najlepiej by pokazał.
Co, za mało?
Trzymaj śruba.
Zaraz.
Najlepiej by pokazał, jakby już wyjechał tym ciągnikiem.
No, to by każdy myślał, że się samo krasnoludki zrobiły.
A ja wam mu... No właśnie, tak by to było, Bodzio. I ty, ja tu muszę pokazać, bo by myśleli, że o, nowy ciągnik.
Co?
<laughs> Ursus wyprodukował.
Dość jest wyrzeźbiona?
No, wyrzeźbione ja, ale zobaczę, czy nakrętka z tym wejdzie.
Nie wejdzie.
Sprężynową.
Piszcie w komentarzach, jak tam widzicie, jak wam ten kolor się podoba. Mówię oczywiście, że w kamerze inaczej wygląda.
Tam od dołu pod spodem też są nierdzewne, żeby Michał, jak ja umrę, nie miał problemów z wykręceniem znowu.
No, dobrze, tak powinno być. Ojciec powinien dbać o syna.
To dokręcić?
No.
Nawet po, po tym. <laughs> Nawet po pogrzebie, żeby dobrze o tobie mówił.
Poczekaj.
No.
Co?
Za duża fasola jest, muszę szczypami przytrzymać.
Co to za fasola?
Jedziesz.
Aż na maksa już?
Tam jest jakieś fasole mają.
Jedź. No, na razie ją.
Tam mają fasole i groch też tam jest z kapustą.
Dopiernicz do oporu. Tylko nie przekręć, bo to jest miękkie, nie?
Dopiernicz, ale uważaj.
Dobra.
Dobrze. Tam na dole, tam jest ten ze sprężynowo, ta poprzednia?
Nie.
To wykręcamy i przykręć. O nie, tu samo trzyma, tu jest fasola, dobra.
Widzisz? Teraz trzeba wykręcić i przykręcić. I tak to idzie.
Ale tylko załap, jo?
Ja.
I najpierw te u góry dziesiąt.
No ale tu jeszcze jedna boczna nam została, nie?
Ja wiem, ale tu te u góry dasz z tyłu.
Co teraz?
Na suficie dokręć te.
Jo?
Tu, te dwie.
Te dwie?
Tak.
Tylko?
O, Michał teraz tu siedzi z tymi nogami jak w tym filmie Nie lubię poniedziałków, co to te nogi wystawił i...
Jeszcze? Idzie tam?
No do oporu. Co, już nie idzie?
No i opór. A co?
Dobra. Jak to tam przeszło?
Dobrze. Mi się zdaje, że tak będzie.
Muszę już teraz większym. Nie będę chodził tam i z powrotem.
No nie, nie. Ale to daje aż echo. O. Jest. A z drugiej strony też?
No.
Też. No tak. Bo tu też widać, że jest.
Niech, niech to jest fachowo, a nie tam byle jak.
O, odeszły, nie? Niech jest fachowo, bo a po co tam ma takie być przerwa? Do czego?
No.
Ładnie niech jest razem. Omanie masz obliczone, Bodzio. Rentgen w oczach.
No co za...
Jeszcze trochę. O, jest! Super, Bodzio. Podoba mi się tak, że normalnie w szoku jestem. Wiesz? Co myślisz? Teraz śruby jakie włożyć, czy co?
Tam dam inne śruby.
Inne będą.
No.
Wymyślił, inne będą.
Nie chce mnie się fasolków piłować. Kwadrat.
Musisz się napić trochę. No. Pij, pij.
Tam obciążniki jeszcze dziś włożyłem.
Obciążniki nawet dziś włożył, ja tego nie widziałam. Ja byłam w szoku, że to już te, na tych oponach, kołach tutaj stoi. Zobaczcie, jak to tu wyjrzy.
Tu wam też pokażę. O. I z tej strony jakbyście nie widzieli. No naprawdę. Aż szkoda w tym w pole wjechać, nie?
Na dożynki będzie tylko jeżdżone i jak będzie padać, to też nie.
No jo. Musisz zarządzić tak.
No.
Zobaczcie, ten jest też czarny. tysiąc czternaście, duża seria.
Teraz tamtego trzeba będzie schować.
Też jest czarny. A ten pójdzie na odpoczynek, tak? Teraz będzie sobie od...
Nie, bo będzie się wstydził przy tam.
<laughs> Będzie się wstydził. Nie no. On jest wół roboczy, on pracuje cały czas, to co ma się wstydzić? Zobaczcie. O, pasy to Michał ma. Eee. Jest, jest czarny kadłub i tak samo czarna kabina. No. No. Będziesz się wstydził. E, ty nie masz czego, nie? Teraz wam pokażę o ten przód. Co tam, Bodzio? Chcesz tutaj do skarbca zaczerpnąć?
Tak, zaczerpnij ze źródła.
Mm, do tego skarbca tu nakupowane.
Myśmy może tam przytrzymała, bo mnie się cofnie.
No może ja. Jak chcesz mojej pomocy, to cię przytrzymam. Nie będę już taka.
Pnij tam tą śrubę od środka.
Co ja tu bym musiała wleźć jakoś, nie? Czekajcie, wchodzimy.
Już?
Już jeszcze nie, ja nie chcę tu obrysować. No gdzie, powoli. Ale co, mam ręką przytrzymać?
No.
Ja myślałam, że tu jakieś mi dasz klucz.
To po, później.
Później, a później dostanę klucz. Będę miała ten zaszczyt i...
Zaraz drugą, jo?
A załapałeś? Okej. No to teraz drugą. Je, kurde, jestem w kabinie dziewięćset czternaście turbo. Ale jaja.
pięćdziesiąt szesnaście. Co, idzie?
Ja trzymam, no. Co pięćdziesiąt szesnaście?
Trzymaj. To się cofa.
I jak się cofa? Trzymam ja.
Masz.
O, dał mi klucz. Jakim mam? Oczkowym czy płaskim?
Nie, płaski.
Z jakiej strony teraz?
Tam, co byłem. I zobacz, czy się szpara mniejsza robi.
Okej. Będziecie ze mną obserwować tą szparę, okej?
Już?
Robim, robim, rób.
Nic się nie dzieje?
No, wciągasz.
Nie robi się mniejsza?
No, powoli tak.
Nic.
No, robi się, no zakręcasz, no dobrze robisz, no, rób.
Jeszcze jest szpara?
Nie, no dobrze, jeszcze nie?
Ja już nie mogę wyciągnąć.
No to do, nie, już, to już nie ma, ja trzymam.
Ale trzymaj.
Okej.
Druga.
No co, no jest mniejsza szpara, zobaczcie, no. No weźcie, zobaczcie teraz ta szpara, no kurczę, no.
No, jedziesz.
Jadę. Ty jedź, ja trzymam. Ale zaszczyt mnie kopnął. Ty, a wtedy ta na dole tam trzeba będzie chyba jeszcze poprawić.
Gdzie?
Bo będzie może szpara.
Tam skrzynki najpierw się wpycha, dopiero skręca.
A w, oho, widzisz.
Do akumulatorów.
O, ja już bym cię tu pognała. No.
Ale tu się mniej?
Ja już jest super. No, trzymam. Dobra.
Trzymaj jeszcze.
Trzymam.
Jest plac, to jeszcze drugą nakrętkę.
Bo zobacz, bo tu jest taka trochę szparka, widzisz? Bo to teraz doszło, a te będziesz później mówisz, tak?
No, no. Ja to tam zlikwiduję.
Jak skrzynki. Ty to zlikwidujesz. No to mam nadzieję.
No trzymaj.
Znowu?
No mówiłem ci, jak ty mnie nie słuchasz, to...
Nie, ja słucham samo siebie, wiesz? Co, kontry dajesz?
Tak.
A, to dobrze, to dawaj, dawaj.
Druga strona.
Trzymam. No, widzisz, jak szybko ci idzie? Jestem z ciebie dumna.
Ojej, chociaż raz.
Cały czas jestem, no to ja ci nie gadaj mi tak. Trzymam. Dawaj kontra.
A ja cztery mam.
A, widzisz, ty masz o jedno więcej. Jeszcze nie, tam to szybko poszło. O, cicho, trzymać trzeba.
Tam.
No. Proszę. Jeszcze coś ci tu pomóc?
Nie.
A, dobra. To mo...
Posz, poszł won.
<laughs> To okej, zrobił swoje, może wyjść, jo? Iść do domu.
Murzyn, murzyn może wyjść.
Kurde. A, moje czterdzieści jeden musi się tu jakoś zmieścić w tych szparach. Ła!
O, teraz może mi się uda tu wywalić sprężynową. Tu i tak muszę większą podkładźkę dać.
Trzyma, cztery mać czy nie?
Kurde, nie wiem.
Weszło. Nie, tak źle. Okej, okej.
Potem przyjdzie Michał, to jeszcze...
Uważaj na głowę.
Jeszcze tam zrobimy. Te trzeba powymieniać.
Trochę ciemności wam tu pokażę. Bo to jedzie.
Gdzie?
Koksem.
Teraz nie ma koksu.
No ale to jest powiedzenie ho, ho, ho.
No nie, teraz koks to co innego, nie?
<laughs> No właśnie.
Kiedyś koks był do palenia, w G S-ie można było kupić.
No. Widzisz? Zabrakło koksu tam, nie ma, to jest koks inny. No. I zawsze jest koks. Bo to sobie trochę poleży, tak widzicie, o.
Trzeba oddychnąć, nie?
Odpocznie. Ciało odpo...
Nie można być stale umęczony taki.
Ciało odpoczywa.
Jeszcze nie widziałem nikogo tak, żeby był umęczony. Co to tam się dzieje? Tu już był marzec.
I tu jeden jakiś kocur przychodzi i pewnie ich gna. No są spoko.
I co?
Myślisz, czarny kolor porażka jest satyn?
Gdzie? Do tego? O Jezu, czarny do czerwonego, ojej.
To, to jest, nawet ciuchy się projektuje, tak, nie?
No, super. Ja mówię, mniejsza seria, no czapki i, i te sześćdziesiątki u nas to mają kadłuby.
Nie, mają takie kadłuby, jak sobie ktoś zażyczy.
No właśnie, ale u nas akurat ma wszystko takie siwe.
Tu, tu było sobie zażyczone, że ma tak być i, i majster musi robić swoje, a nie?
No ja. Teraz siedzisz pod dachem, jak będzie padać, to ci nie napada.
By mogło padać, a nie?
No by mogło.
Będziesz mogła przyjść umyć.
O, zobaczcie.
Przednią.
Szybę będę mogła przyjść umyć.
No też jakiś wkład. Będzie lepiej wchodził.
Mm. No, takie wymagania mają.
Ty masz wprawę w szybach.
Tak?
No, ty zawsze myjesz, jak jest ciągnik. Z kabiną.
Tylko w ciągnikach myję szyby.
Nie, no w domu, jak, jak ci się nie chce, to powybijam i przyjadą fachowcy nowe wsadzą w domu.
O, zobacz, jakie masz nowoczesne spodnie. A ja jak mam takie, to ty się...
To jeszcze nie są moderne, to musi być taka dziura i tu zwisać.
Słuchaj, a jak ja mam takie spodnie ubrane, to mówisz do mnie, że mnie psy wyżarły.
No. Że schodzisz na ziobry.
A ty sam już.
To co, co, co?
Zobaczcie, zobaczcie, o co się robi, o.
Co, co ty tam szukasz? To...
Ciastków, o, takie tu. <laughs>
Eee!
Będziesz miał nowocześniejsze. Zobacz, większe.
Szedł facet kulawy, a drugi o kulach, nie? No pan też inwalida, dlaczego? No bo ja o kulach, a pan kulawy. No jakby pan sobie szedł, mam takiego długiego i mnie w nogawce tam się naprężył, mówię.
Ty tam opowiadasz.
Bzdety.
No.
Teraz to nie zardzewieje, jak będzie kiedyś odkręcał.
No. Chyba że są lipne te.
Co? Nie są.
Nie?
Ile ja tu musiałem tych nowotworów naregenerować? Szok. Ale się uda.
Rób, to przyjdę później.
Tamte tylne będą na dół pójść potem, jak będzie kabina włożona.
Nie?
Jo, a nie, nie.
Rób, mówię, rób, to przyjdę później. A ta szyba to będzie co, włożona już niedługo?
Tak, bo potem jak kabina nie będę się tam gimnastykował między zbiornikiem a...
To ona będzie przed włożeniem na ten, tak?
No teraz będzie wkładane.
Nie, no teraz. Teraz będzie, to ja muszę iść już do domu. Nie wiem, muszę zobaczyć, co tam.